Kontrowersje w Sanatorium Miłości: Ryszard i Teodozja odchodzą. Napięcie w Sanatorium Miłości sięgnęło zenitu w najnowszym odcinku, gdy pojawiła się informacja o możliwym odejściu dwóch znanych uczestników, Ryszarda i Teodozji. Ta nieoczekiwana nowina wywołała lawinę spekulacji na temat przyszłości programu i losów pozostałych kuracjuszy. Ostatnio relacje w Sanatorium Miłości uległy dynamicznej zmianie, szczególnie w przypadku Teodozji, która zainteresowała się nowym kandydatem, Ryszardem. Ich zbliżenie było zauważalne, co wywołało burzę emocji wśród pozostałych uczestników i fanów programu. W mediach społecznościowych pojawił się filmik zapowiadający kolejny odcinek, sugerujący, że Ryszard i Teodozja opuszczą ekipę Sanatorium Miłości. To doniosła zmiana, która wstrząsnęła stabilnością show. Czyżby para postanowiła odejść razem, czy może chcą po prostu zająć się swoim uczuciem poza kamerami? Nie brak także innych emocji w programie. Maria Luiza otworzyła się przed kamerami, wyznając swoje uczucia, co wywołało burzliwe reakcje wśród widzów. Jej szczerość poruszyła niejedno serce i wzbudziła dyskusję na temat granic uczuć w kontekście relacji w Sanatorium Miłości. Niepewność co do przyszłości Ryszarda i Teodozji oraz dalszych wydarzeń w programie sprawia, że widzowie z niecierpliwością oczekują kolejnych odcinków, gotowi na kolejne zaskakujące zwroty akcji. W miarę jak historia w Sanatorium Miłości rozwija się, widzowie stają się coraz bardziej zaintrygowani losami uczestników. Czy Teodozja i Ryszard zdecydują się rzeczywiście odejść z programu, czy może ich romans przyniesie nowy wymiar show? To pytania, na które odpowiedzi mogą przynieść kolejne odcinki. Tymczasem Maria Luiza, wyznając swoje uczucia, wywołała mieszane reakcje. Choć jej szczerość poruszyła niektórych, inni wyrazili oburzenie, uważając, że zajmuje miejsce w programie, które mogłoby należeć do kogoś innego. Wraz z napięciem wokół Ryszarda, Teodozji i Marii Luizy, emocje w Sanatorium Miłości osiągają nowe szczyty. Nie wiadomo, jakie jeszcze zaskakujące wydarzenia czekają na uczestników i widzów, ale jedno jest pewne: każdy odcinek przynosi nowe wrażenia i dreszczyk emocji.